A, ich tu kurwa wyłapiemy w banie. No nie, teraz nikt nie wychylił.
Dobra, jest smoke.
Krótką, długą trzeba sprawdzić. A najlepiej spalić.
Tak.
No znikaj ty kurwa.
Nie ma, chyba nie.
Po lewo.
Jest mid, mid.
Kurwa mać, no. Minus 46. Tomasz Hun.
Przecież mnie zabije ktoś stamtąd.
O, lufę ci zauważy matka. <laughs> O!
Wiedziałem, że mnie ktoś stamtąd zabije.
Uuu.
O! Sanchos Nachos. Matka, synek. <laughs> Rodzina.
Lakutas Sampas.
Ech. Źle to rozegrałem.
Dobrze. Nie będzie 10-5, prawda? Nie będzie 10-5.
<laughs> Nie chcę nic mówić.
Ale idź na okno, idź na okno.
Nie chcę nic mówić, nie?
Synek. <laughs> Mów.
Albo Adrian, idź na okno.
Dobry Adrian okna.
Ojciec ma pieniądze, Kasper nie ma broni. Co to ma być?
No to kurde, jak Adrian ma mikrofon.
Jest go raszować, bo jest smoke.
No.
Że synek, uważajcie.
Przebieg, przebieg, matka, komputery, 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 komputery.
Komputery, Adrian.
Leży jeden.
Komputery padły.
Leży.
Jeszcze jeden padł. Dobra.
Mid.
Awka nam idzie.
I ci zostało.
Starego, starego.
No.
Nice. Very fucking you.
Dobra, ktoś coś potrzebuje, czy nie?
O, synek, brawo.
Ostatnia runda.
Ejku.
I synek na okna. Na zdrowie.
Na zdrowie.
AWP mi ojciec.
Dobra.
Synek i Fifi ma, wystarczy tych AWP.
Dobra.
No dobra.
Proszę. O.
Gdzie zawsze, tam gdzie zawsze, Kasper.
Dajesz go, ojciec.
Prawo, znaczy lewo, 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 lewo.
Po lewo, potrzebuję pomoc.
To nie ten, to nie ten matka.
Kurwa, jeszcze jeden!
Nie widziałem go.
Skąd się wziął?
O kurna,
Kasper, ale
Uuu, ale się
wrócił dał.
zjebałeś.
Prawo. No scope!
<laughs> Nie no, to nie mogło się udać.
<laughs> Żeś się śmiał jak ta postać w terrorystach z żółtym kolorem.
Ha, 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 ha.
<laughs>
No dobrze. Teraz bez głupich błędów wygrywamy to, panowie. To jest terror, tego się nie da przegrać.
Lala.
Kasper, na respie siedzi.
Adam jeszcze ma pingi, kurwa.
Adrian, 39 pingów wróć.
Dramaturgii nikomu jeszcze w życiu nie.
Adam, tylko jak się obudzisz, to nie idź na mida i nie oberwij bani.
No ja się obudził i poszedł na mida. Adrian, cofnij się z mida. Dziadku ciężki, strawny.
Będę.
Oho, ojciec, be careful.
Już poprawiam wąsa i jestem gotowy.
Adam, poskanuj tego smoka. No nóż to się oberwie. O chuj!
Dobrze!
O chuj!
<laughs> Nice.
Przebieg jeden! Dwóch tu już jest blisko bardzo. Gruby z mida dostaje.
Ała! Czemu się zatrzymałem?
Spokojnie, nie wychodzić na niego. USP ma.
Na midzie jest.
Już w pierwszej rundzie?
Na skrzyżowaniu.
Na midzie.
Na skrzyżowaniu. A, długa podchodzi.
Minus 57.
Filip, patrz długą. Filip, patrz długą.
Co szczelosz? Jeden na respie, dobra, ostatni na krótki.
Dobra.
Wszedł do synka.
Szedł, szedł.
To baba była!
Dobrze, że nie shotgunem, byśmy przegrali.
Dobra.